W styczniowym numerze miesięcznika Egzorcysta. Tajemnica świętości. Czym jest świętość i co wiemy o niej z Biblii? Obszernej odpowiedzi na to pytanie udziela biblista ksiądz profesor Roman Bogusław Sieroń. Jak podkreśla kapłan, inaczej świętość przedstawiano w Starym, a inaczej w Nowym Testamencie. Zdradza także, ile razy kwestia świętości pojawia się w katechizmie Kościoła katolickiego. Mąż i syn śmiali się z mojej modlitwy. Wstrząsające świadectwo matki, która opowiada, jak rzucone przez ojca przekleństwo miało ogromny i długofalowy wpływ na jej dziecko i jak wiele trudu kosztowało odkręcenie tej sytuacji. Kobieta przy tej okazji zrozumiała, że czas działania Boga nie zawsze odpowiada naszemu czasowi. Ojciec Krzysztof Pawłowski, dyrektor Instytutu Duchowości w Poznaniu, porusza kwestię posłuszeństwa w małżeństwie. Jak zauważa, posłuszeństwo w małżeństwie jest dzisiaj tematem tabu, między innymi z powodu błędnie pojmowanej niezależności. Jako kontrprzykład stawia życie Zelii i Ludwika Martinów. Ich życie pokazuje również, jak można opanować swój wrodzony, gorący temperament. Dr Michał Skwarzyński, adwokat i pracownik naukowy w Katedrze Praw Człowieka i Prawa Humanitarnego kul, zwraca uwagę na fakt, że dziecko nienarodzone jest podmiotem prawa. Odnosi się m.in. do niedawnego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji eugenicznej w Polsce. Uderza także w coraz głośniejszą, błędną narrację, jakoby tak zwane prawo do aborcji było prawem człowieka. Nawet Europejski Trybunał Praw Człowieka wprost to przyznaje w swoich orzeczeniach, podkreśla prawnik. W numerze poświęconym świętości nie mogło zabraknąć świętego papieża Polaka Jana Pawła II. Ksiądz profesor Marek Chmielewski przytacza nauczanie papieża oraz to, jak Jan Paweł II zwracał uwagę właśnie na ten aspekt. Widać to w wielu dziełach, które papież Polak napisał w trakcie swojego pontyfikatu i ile miejsca poświęcał temu zagadnieniu w swoim nauczaniu. Redaktor naczelny miesięcznika Egzorcysta Artur Winiarczyk zwraca uwagę, że w naszej postawie wiary wobec Boga potrzeba więcej radykalizmu. Wiele osób patrzy z przygnębieniem na zbyt szybkie zmiany mentalnościowe i cywilizacyjne, które są przyczyną olbrzymich niepokojów i podziałów społecznych. Niektórzy popadają w rozpacz, ale niewielu swój wzrok kieruje na tego, którego Bóg dał nam jako głównego obrońcę, Ducha Świętego, pisze Winiarczyk. Ponadto w numerze Triumf Miłości dr Tomasz Teluk pisze o książce o świętym Maksymilianie Marii Kolbe. Z kolei ksiądz jezuita profesor Andrzej Posacki przytacza świętych oraz demony w psychologicznej ideologii Junga. Przypomina także, że szatan zniewala wewnętrznie, a czasem nawet atakuje ludzi żyjących w grzechu, ale to właśnie świętych zapalczywie, mocno i stale atakuje zewnętrznie. Właśnie dlatego, że unikają grzechu, że dążą do świętości. Ojciec profesor Krzysztof Guzowski zaś podkreśla, że świętość to udział w życiu Boga. W tym numerze szczególnie nie mogło zabraknąć sylwetek świętych. Poza już wspomnianymi, Jerzy Adam Świdziński przytacza żywot króla Danii, świętego Kanuta IV. Z kolei Roberta Salerno pisze o świętym lekarzu z Włoch Józefie Moscatim. Miesięcznik Egzorcysta. Pismo ludzi wolnych.